Witam majstry, majsterkowicze, siemaneczko, zapraszam Was na kolejny filmik. W roli głównej dzisiaj mamy Citroena Dispatcha z dwa tysiące dziewiętnastego roku z silnikiem jeden sześć. No i tutaj mamy problem taki, że e, mobilny mechanik z firmy R A K stwierdził, że problem jest z paskiem rozrządu, więc e, ściągnął górną e, osłonę, e, górny ten plastik. Zaraz go właśnie muszę poszukać, gdzie on jest, bo oni to tak gdzieś zostawiają zawsze te plastiki. <laughs> Później jest problem. E, ale pewnie jest gdzieś w kabinie, w środku. Więc e, tak, ja sobie tutaj rzuciłem koło, prawe przednie. E, tam jest, ściągniemy sobie tutaj nadkole. E, zobaczymy, przekręcimy tym silnikiem, bo ja tutaj od góry to powiem wam szczerze nic nie widzę, żeby on zgubił zęby, czy coś w tym stylu. Spróbujemy go przekręcić, sprawdzić sobie pasek, a jeśli nie, no to odkręcimy koło pasowe, postaramy się zrzucić osłonę, żeby po prostu sprawdzić ten rozrząd, co z nim jest nie tak. Nadkole majster majsterkowiczu zostało zrzucone, tutaj osłona taka plastikowa też. Tutaj mam to wszystko, zobaczcie. Widzicie? Takich osłon y, przymontowanych jest sporo tam. E, osłona do paska e, rozrządu też jest e, wyciągnięta. Tutaj ma wkręty, które trzeba sobie porozkręcać. Wszystko idzie sięgnąć od dołu, od góry nie trzeba nic robić. Tutaj sobie trzeba wszystkie przewody powyczepiać. Ja do tego używam takiej, o, taki zestaw mam trzech, widzicie, długi, robi robotę. Człowiek się nie denerwuje. No i co? Mm, pasek pogubił zęby. Tutaj są resztki, więc mobilny mechanik, który przyjeżdża na pierwszy kontakt z ubezpieczalni, miał rację. Więc tutaj już od razu e, mamy zielone światło, żeby zrzucać głowicę. To jest jedna z tych firm. Tutaj już szef był wcześniej dogadany z nią, z nią, przepraszam, że jeśli e, pasek zgubił zęby, czy po prostu pękł, czy coś, to mamy zielone światło, żeby zrzucać głowicę, patrzeć, jakich uszkodzeń dokonał. E, no i to jest ta jedna z tych firm, z, e, z którymi współpracujemy. No i wiecie, oni wszystko chcą tanio, no i każą mi z gówna miód wyciskać. <laughs> Więc e, jak ktoś ogląda moje filmiki e, do, tak, do takich dużych e, napraw, to wie, że nie zawsze wszystko jest naprawiane zgodnie ze sztuką. Dużo części zostaje starych. E, po prostu, no bo e, tak sobie firma, e, która e, jest właścicielem oto samochodu, życzy. Więc e, to, co jest już naprawdę zniszczone, to wymieniamy, a to, co jeszcze może zostać użyte, to po prostu zostaje. Więc e, tutaj ja się teraz biorę, spuszczam sobie płyn chłodniczy, spuszczam sobie olej w silniku, bo to na pewno będzie wymienione wraz z filtrem. E, tutaj jeszcze muszę się przyjrzeć na napinacz do paska wielorowkowego, bo on troszeczkę się tak jakby zblokował, ale to nie wiem w sumie czemu. Może gdzieś tam woda się dostała, albo już po prostu siadł. Więc e, to też napiszę. Tutaj jest wyciek z, kom z kompresora do klimatyzacji. E, wybija mnie ta kątówka z boku. No teraz się tam chłopak wziął zacięcie e, wydechu, bo trochę złomu się uzbierało. Ale tak, wracając tutaj do tego. E, Napiszemy tutaj ten wyciek, ten Napinacz do paska wielorowkowego, spuszczamy płyn i olej. Mała zmiana planów, majster, majsterkowicze. Nie będziemy na razie spuszczać płynu ani oleju z silnika. Zrzucimy sobie przedni zderzak cały. Wyciągniemy może sobie też i lampy, ale to zobaczymy, bo ten silnik jest tak osadzony bardzo głęboko. No i po prostu to byłoby niewygodne tak pracować, żeby tutaj to wszystko rozkręcać, później to skręcać, więc tutaj cały, cały ten przód nam wyjedzie. No i wtedy będzie o wiele, o wiele e, lepiej się pracowało, tak? Bo silnik będzie cały widoczny, nie będziemy musieli pracować o tak, wiecie, tam w środku, bo w sumie krzyż by bolał też na pewno, więc zrzucamy drugie koło, zrzucamy drugie nadkole, no i ściągamy cały zderzak z przodu. No i przedni panel już majster, majsterkowicze został ściągnięty. Tutaj na górze ma takie klipsy, które trzeba sobie podważyć tutaj od środka. Widzicie tutaj? To tutaj sobie trzeba je po prostu podważyć jakimś śrubokrętem płaskim. Ładnie nam wychodzi. No i co? Tutaj jest rozkręcone cztery y, śrubki na nasadkę dziesiątkę. Z tej strony tutaj jak rzucimy nad kole, z drugiej strony jest tak samo. Tutaj jeszcze możemy sobie śrubkę przy okazji już odkręcić od lampy, bo raczej chyba będziemy ją wyciągać, bo ona nam się tutaj trzyma jeszcze do tego plastiku. Ten plastik też będziemy ściągać, będziemy tutaj to wyciągać y, prawdopodobnie. Tak, ten plastik sobie wyciągniemy tak, żeby po prostu mieć dostęp tam do tego. Mam nadzieję, że kondensora klimy nie będzie trzeba rozpinać. No i więc tak, tutaj jest jeszcze jedna śruba do lampy. Tutaj u góry jest jeszcze jedna, tutaj ten plastik też już tam poodkręcałem. O nie, tutaj sorry, z tej strony nie, ale z tej strony na pewno od, odkręciłem. No tak. Więc dobra, bierzemy się, wyciągniemy sobie lampy i wyciągniemy sobie teraz ten taki panel cały plastikowy, żeby mieć po prostu fajny dostęp. Lampy już są powyciągane, obydwie majstry majsterkowicze. Ten panel plastikowy tak samo. Tutaj tylko trzeba sobie rozpiąć linkę tutaj do zamka, do tego lacza, do maski, która nam idzie tutaj jest, o widzicie, w tych zaczepach. No i tutaj przewody, które nam idą tutaj do tego czujniczka też trzeba sobie rozpiąć. Tutaj sobie trzeba było rozkręcić jedną śrubkę, tutaj drugą śrubkę. No i po prostu go wysunąć, tak? No i tutaj jeszcze były przewody od płynu, chłod-, od płynu chłodniczego, tak? Chciałem powiedzieć hamulcowego, od płynu chłodniczego, tutaj te. No i dobra, i to tak szczegółowo to byłoby na tyle. Ten przód, żeby tylko ściągnąć, bo tam jest druga lampa. Tutaj, tak jak wspominałem, są te wtyczki, tak, obydwie. A i tutaj jeszcze tą wtyczkę od klaksonu sobie wypiąłem, bo ona też była przymocowana do tego plastiku, tutaj do tego panelu. No i teraz mamy o wiele, wiele więcej miejsca, zobaczcie. Można teraz normalnie pracować, to rozbierać. Wysyłamy autko w górę, spuścimy sobie płyn. I teraz tutaj jeszcze po szybkiej rozmowie z szefem kazał mi na razie zostawić olej w silniku, bo olej będzie dodany jako po prostu części, które będziemy potrzebować, no bo płyn to tak i tak trzeba wymienić, bo trzeba ściągnąć głowicę, a oleju w sumie nie musimy, bo to dopiero później zrobimy listę E, I jak ta firma po prostu nam zaakceptuje tą listę, które części my chcemy wymienić, bo to jest taka fliki company, oni muszą to wszystko robić przez biuro, przez maile, dużo jest potwierdzeń, no po prostu ciężko mi to wytłumaczyć, ale to nie jest tak, że to jest po prostu jeden właściciel, no i on o wszystkim decyduje. To są mm, po prostu oddzielne działy do wszystkiego, bo one mają takich vanów może trzysta albo i nawet więcej, więc to jest taka duża firma. Więc wszystko musi być potwierdzone, wszystko musi być na papierze, no i dopiero teraz, więc olej zostawiamy, spuszczam sobie płyn, no i bierzemy się za rozbieranie. Tutaj jeszcze majster majsterkowicze trzeba sobie dolot powietrza odkręcić, który jest przykręcony do tego plastiku. Jak już tak szczegółowo pokazuję, jak rozkręcić ten plastik, to zobaczcie. No i tak, tutaj przewody węże majstry od turbinki i od przepustnicy do intercoolera zostały e, rozpięte, rozkręcone. Tutaj ten e, plastikowa część, znaczy z wężami, dałem sobie ją tam e, do takiej ciarki, przechyliłem, żeby po prostu ściekło, bo tam delikatnie był olej w środku. Tutaj, o, widzicie, mi kapło. E, więc napiszemy, bo to mi się wydaje, że chyba turbinka delikatnie jest mokra, ale to delikatnie. Takie rzeczy przy dieslu e, są dość normalne, więc e, przechylimy, ładnie to wyczyścimy na pewno. I tutaj tak, e, cała ta wiązka kabli została e, rozpięta, wszystkie te czujniczki, wszystkie tutaj, o tutaj mamy. Bateryjka oczywiście została też rozpięta, e, plusowa, powinno wystarczyć. E, no i tak, tutaj jeszcze mam te przewody od paliwka, ale to je zostawimy. Tutaj rozpiąłem też i tą wiązkę, bo to jest taka dodatkowa wiązka. Tutaj jest do czujniczków od D P F-a, no i tutaj jest od e, czujnika do położenia wałka rozrządu, więc ją też sobie rozepniemy, bo chciałbym te przewody po prostu dać sobie na bok, bo te jedne dałem w tą stronę, te drugie w tą, ale to zrobimy później, jak dojdziemy tam na tamtą stronę. No bo wziąłem się tutaj za przód majster majsterkowicza, bo chcę sobie rozkręcić ten przód. Teraz rozkręcę sobie te osłony tutaj do turbinki wszystkie. Weźmiemy ten D P F, tam jest i tam jest. Odkręcimy go od silnika i razem z turbinką postaramy go dać po prostu tak, żeby nam odszedł od silnika, że oprzemy go tutaj o wiatrak. To wtedy sobie rozkręcimy alternator, bo na pewno go będziemy musieli rozkręcić. No i napinacz, bo tutaj jest taka łapa, która jest przykręcona do głowicy. Jak zamkniemy sobie przód, to wtedy przejdziemy na tył. No i mamy już silnik w takiej pozycji, majster majsterkowicze. Tutaj tak, odkręciłem sobie D P F. Musiałem też taki wspornik, który jest za D P F-em, pomiędzy D P F-em a silnikiem też odkręcić, wykręcić sobie szpilki, wszystko, no bo tam nam blokował podejście, żeby odkręcić jedną ze śrub do alternatora, bo alternator ma cztery śruby, dwie ma takie z główką stożkową, które są kręcone właśnie tutaj od tyłu, a dwie ma normalne, które są kręcone od przodu. No i żeby odkręcić te dwie od przodu, też trzeba odkręcić sobie napinacz do paska wielorowkowego. No i później wyciągniemy alternator. A jak wyciągniemy alternator, to odkręcamy tutaj tą podstawę. Ona jest kręcona tak tutaj, tam. No widzicie, ona ma takie mm, piny lokalizacyjne, które nam wchodzą tutaj w te otwory. One są tutaj w silniku. O tutaj.
Więc jest łatwo, więc wpierw kręcimy tą podstawę alternatora, żeby przykręcić później alternator, bo alternator dolne śruby kręcimy tu, a górne właśnie do tej podstawy. I tak, tubę od bagnetu też wyciągnąłem, więc teraz to wygląda dosyć fajnie, pusto. Tylko ten D P F mi tak nie poszedł za bardzo tyle, ile chciałem. Chciałem go jeszcze z dwa centy dać do przodu, ale no nie dam rady, bo tutaj jest od powrotu przewód, ale no chyba, że go odkręcę później, ale to zobaczę, czy mi będzie przeszkadzał. Tak, tutaj ta osłona na kolektor wydechowy jest już odkręcona z dwóch y, nakrętek, bo tutaj są takie szpileczki do uszczelki, to będzie na pewno nowa. No i teraz bym musiał sobie odkręcić tutaj tą, no i żeby odkręcić sobie tutaj kolektor. Ale kolektor wydechowy, majstry, majsterkowicze, wyciągnę razem z głowicą, tak będzie o wiele łatwiej, bo później użyję tylko pistoletu, ty, ty, ty i wszystkie te nakrętki i szpilki sobie powykręcam. Więc teraz sobie przechodzę na tył, no i będziemy rozkręcać tutaj wszystko po kolei. Od tyłu, majstry, majsterkowicze, to już tak, wszystkie wiązki są porozpinane. Tutaj widzicie, ten plastik jest już wyczepiony. Tutaj jest y, masa odkręcona, ona tam z tyłu się kręci, więc pamiętajcie o tej masie. No i co, tutaj jest y, też taki pin lokalizacyjny, więc ja po prostu tutaj to porozpinałem wszystkie te czujniczki, bo tutaj jest jakiś, to jest chyba termostat, bo to jest taki ym, thermostat unit cały. Elektryki pełno, pewnie e, też i czujniczek temperatury jest tutaj w nim, więc go po prostu roz, e, go rozpiąłem, całe te wiązki sobie dałem w bok jak na razie, bo nie wiem, czy mi będą przeszkadzać. Tutaj dalej też rozkręciłem wiązki, tutaj jest jedna śrubka, tutaj je porozpinałem, to jest chyba zawór E G R, tak mi się wydaje. No tak, tutaj będzie zawór pewnie. I chłodniczka razem, bo tutaj idą też i przewody. No i tutaj te wiązki wszystkie żem porozpinał, przepustnicę rozkręciłem. Trzy śruby są tak twarzą do Was, o tak. No i jedna jest z tyłu kręcona. O, właśnie śrubka mi spadła, chciałem Wam pokazać, zaraz ją znajdziemy. Tutaj jest, no i trzeba ją sobie tutaj rozpiąć, ja sobie tutaj to wszystko rozpiąłem. Filtr paliwa też już jest wykręcony, więc teraz tutaj jeszcze będę wykręcał ten plastik, który idzie nam tutaj do głowicy, jest kręcony, bo tutaj nie ma kolektora ssącego takowego, plastikowego, więc tutaj są trzy po prostu śruby, to są w sumie dwie nakrętki i dwie szpilki, bo tutaj nam się trzyma ten zawór E G R-u, więc to sobie rozkręcimy, ten plastik tutaj, no i tutaj rozkręcimy zaraz podstawę filtra paliwa. No i mamy już, majster, majsterkowicze, zawór E G R-u yy, wykręcony razem z przewodem od yy, zaworu, który nam idzie tutaj do tego plastiku. Tutaj, o widzicie, żeby później sobie znowu gaz trafił yy, do silnika, no i do komory spalania. No i tak, tutaj chłodniczki typowej to nie ma, po prostu woda przychodzi tutaj tędy i wychodzi tędy przez ten zawór.
Więc e, tutaj musiałem odkręcić tą łapę od silnika. Tutaj jedną nakrętkę, no i tutaj dwie śrubki, żeby go e, po prostu wydostać. No i tutaj od tyłu m, oczywiście jeszcze musiałem przewody, które właśnie do niego wchodzą, e, przewody od wody. Tu, tutaj jest e, ten, tutaj ma dwie śrubki, tu na górze i tam na dole. Musicie zobaczyć, no i tutaj jest ta jedna, o, widzicie? Znaczy, no jeden przewód, a ma też em, dwie śrubki. No i tutaj jest tak w sumie ciasno, no musicie się przypatrzyć oczywiście, nie co tam odkręcić czy coś. No tak jak to trzeba też od zaworu E G R odkręcić. No i ta śrubka, tam ta łapa jest gdzieś kręcona tutaj na dole od silnika. O, tutaj jest, tam jest taki otwór. Więc nie ma sensu rozrusznika wykręcać, tam fajnie idzie dostać na przeduszkę. Więc teraz możemy sobie ten plastik e, odkręcić tutaj na te trzy nakrętki. Tam jest jeszcze jedna, o tu. No i sobie wtedy e, wyciągniemy ten plastik, tak jak wspominałem, no i tą podstawę filtra paliwka. No i mamy już te części majster majsterkowicze rozkręcone. Tutaj są trzy śrubki do podstawy filtra. No i łatwo nam wyszło. Tutaj są trzy śrubki też. One wyglądają w sumie jak pół śrubki, pół szpilki. No takie. Więc mm, zluzowałem sobie przewody już od wtrysków. Tam je y, po prostu zostawiłem przykręcone. One są tam delikatnie zluzowane. Tam i tak będziemy czyścić, więc niech tak sobie zostaną, żeby ich nie odkręcać. Rozpiąłem sobie świece y, żarowe też. Tutaj były kręcone i tutaj. No i dałem je tutaj w bok, więc teraz na dobrą sprawę majstrę jeszcze usunę sobie w sumie ten tutaj plastik, yy, znaczy plastik metal, przepraszam. Ale w sumie to nie, może go zostawię. Zobaczymy. E, przejdę sobie tutaj, rozkręcimy sobie tutaj ten termostat housing e, cały. Tutaj są cztery śrubki, tam jest jedna, tu jest druga, tutaj dostaniemy trzecią, no i w środku tutaj w nim, o tutaj jest taki otwór, gdzie dostaniemy czwartą. Więc na jedną czwartą, o, na takie coś, no i tym dostaniemy. Tam będą chyba śrubki na dziesięć milimetrów nasadkę, więc odkręcimy sobie tutaj, odkręcimy sobie też i pompę vacuum. I tutaj chcę wam pokazać, o zobaczcie, o widzicie, tam tą, tą śrubkę już jest odkręcona. O tutaj jest, no i tutaj sobie włożyłem, widzicie, na przeduszce takiej łamanej. I w sumie mm, to nie jest na nasadkę dziesiątkę, tylko na nasadkę ósemkę majster majsterkowicze są te śrubki. Cztery. No i dobra, termostat już jest majster majsterkowicze odkręcony. E, tutaj ta uszczelka pewnie nam wjedzie nowa. E, vacuum pump też już jest odkręcone, czyli pompka vacuum. Tutaj ma jedną śrubkę długą, drugą ma taką krótką z tej strony. Na nasadkę dziesiątkę damy ją na razie tutaj, bo zaraz będę to wszystko chował. E, no i co, tutaj sobie to później wyczyścimy. Więc teraz się bierzemy, będziemy wyciągać sobie wtryski i wykręcimy sobie świece żarowe. No i dobra, wtryski majster majsterkowicze mamy wyciągnięte. Tutaj w ogóle jakieś takie dziwne rzeczy, kiepy są. Ja to nie wiem, skąd ten kiep tutaj się znalazł. No i tak, wtrysk tylko numer dwa od mojej lewej strony wyszedł y, dosyć ciężko. No i wtrysk numer cztery, ale to zobaczcie.
Dużo syfu się tam zostało, no i dlatego. Ale tak to w miarę łatwo powychodziły. No i co, świece żarowe też łatwo się wykręciły. Yy, tylko tutaj tak, jeszcze nie pogubcie tego, jak będziecie sobie głowicę wyciągać, bo one czasami wypadają. To są takie podpórki do tych łap, które trzymają nam wtryski, bo tutaj się łapa spiera na tym, więc to warto sobie powyciągać, zanim oddamy głowicę do planowania. Yy, to zostawię, ten metal jednak. Yy, no i co, głowica byłaby już gotowa. Widzicie, tutaj jest wszędzie luźna, gotowa byłaby do ściągania, więc e, ściągniemy sobie pokrywę e, zaworów, tak bym mógł to nazwać, tą plastikową. Zrzucimy go z poduszki, ściągniemy sobie rozrząd, no i będziemy po kolei rozbierać w dół, żeby odkręcić głowicę. Jeszcze mamy wtryski, tam e, dwa te plastiki mi zostały, tutaj na pierwszym i na czwartym, więc je później wyciągnę, ładnie to będziemy czyścić wszystko po kolei. Świece, świece no chodziły, choć ja i tak na liście napiszę, że przy takiej dużej pracy to jednak fajnie byłoby, fajnie byłoby te świece zmienić profilaktycznie. Więc dobra, bierzemy się tutaj za ten rozrząd. Silnik już jest majster majsterkowiczy z łapy ściągnięty, znaczy z poduchy. Pasek jest e, ściągnięty. Nic tutaj go nie dotykałem, go nie przestawiałem, bo tutaj mi się nie zgrywa, tutaj prawie mi się zgrywa. Tutaj pompa to raczej nie ma znaczenia, bo to jest na C R, Common Rail, więc e, zobaczymy. Choć tam jest instruk- w instrukcji paska rozrządu, żeby ją zblokować, tylko tak, ona ma dwa momenty do blokowania. O, widzicie? Jeden tutaj nacięty i drugi tutaj, więc to nie ma znaczenia, w który zblokujemy. Tak mi się wydaje po prostu. Jeśli to jest Common Rail, to nie powinno być, nie powinno mieć znaczenia, który zblokujemy. No i tak, co ja wam tutaj miałem pokazać? Pokazać wam miałem pasek. Zobaczcie, jak pogubił zęby. Jeździmy do końca. <laughs> Tutaj chyba był kręcony, wiecie, bo to jest yy, tak jakby wał go obcierał parę razy, więc jak był kręcony parę razy, jak się zerwał, to ciekawe, co tam, co tam jest w środku. Pokaż kotku, co ma w środku. Tak. <laughs> Więc dobra. Odkręcamy tutaj to koło zębate do wałka rozrządu, no i będziemy ściągać tą plastikową pokrywę klawiatury. No i mamy już rozebrane do tego punktu majster majsterkowicze. Zaraz będę wyciągał dźwigienki, popychacze i będziemy rozkręcać tą głowicę. Tutaj jeszcze oczywiście jedna śrubka na klucz płaski trzynaście czy na nasadkę. Trzeba ją sobie odkręcić, bo to jest od pompy, która jest przykręcona prosto do głowicy. Tutaj jedna dźwigienka, jak na razie widać, nam się rozsypała. Zaraz będę sprawdzał resztę. No i co, tutaj pokrywa klawiatury, śrubki szóstki na nasadkę osiem milimetrów. Tutaj jest, jeszcze jest jedna śrubka, tutaj jest jeszcze druga do osłony na nasadkę dziesięć. Koło zębate do wałka, ma klin, dosyć ciasno nam siedziało. Nasadka numer szesnaście na tą śrubę. No i tutaj mamy wałek w zabudowie. No i jak tutaj się przyjrzałem, majster, to ja nie widzę za bardzo, żeby te krzywki się przesunęły. Robiłem już parę silników jeden sześć, gdzie pasek pogubił zęby.
No i też dźwigienki tam były posypane. No i nie miałem problemu z tymi krzywkami, więc to jeszcze trzeba się przyjrzeć dokładnie, czy się nie poprzestawiały, ale raczej tutaj będzie wałek w porządku. Więc teraz się biorę, przyjrzę się tutaj wszystkim tym dźwigienkom, choć wydaje mi się, że i tak będziemy, znaczy ja to napiszę na pewno, żeby zamówić cały zestaw popychaczy i dźwigienek, no bo jedna się posypała, to nie ma sensu zamawiać jednej, więc ja je wyciągam, rzucę szybko okiem, no i będę tutaj rozkręcał teraz tą głowicę. No i jak to przy tych silnikach majster, majsterkowicze bywa, e, z tymi śrubami, e, bardzo ciężko one się odkręcają, choć w moim przypadku została mi tylko jedna, więc nie jest aż tak źle. E, dziewięć zostało odkręconych. Chyba raz miałem tylko taki przypadek, że po prostu pistoletem z małymi kłopotami, ale się odkręciły wszystkie, bo ściągałem parę razy już głowicę przy tym silniku jeden sześć. Więc no tak jest, no po prostu no tak jest to skonstruowane, więc jeszcze troszeczkę z nią powalczę. A jeśli nie puści, no to będzie trzeba albo spawać nakrętkę, no i ją odkręcać, albo po prostu rozwiercać ten kapelusz u góry. Kapturek już jest majster, majsterkowicze rozwiercony. Widzicie? Tutaj mam, więc ładnie poszło, szybko. Mam nowy zestaw wiertełek, który pokazywałem niedawno w odcinku z firmy Kent. Fajnie idzie, normalnie jak nóż w masło. Więc można jeszcze sobie naspawać tutaj nakrętkę, choć ja nie spawam, bo tutaj na warsztacie mamy słabą spawarkę, więc pewnie bym to musiał spawać ze dwa, trzy razy, jeśli ta śruba mocno by trzymała. Więc dobra, bierzemy się, ściągamy teraz tą głowicę. Ja zazwyczaj, majster, majsterkowicze, wiercę troszkę głębiej, bo później będzie nam potrzebne coś sobie nabić, żeby tą śrubę wykręcić. Ta śruba później jest luźna bardzo, ale po prostu nabić torksa jakiegoś i sobie wykręcić. Tak e, zrobicie punktaczkiem punkcik na początku, e, na samym środku, to wam prosto pójdzie. Więc teraz sobie ją wykręcimy całkowicie. Pewnie dużo osób zmagało się z takim czymś. Więc no, jak Francuz coś wymyśli, to wymyśli, nie? No i tak, głowica już jest ściągnięta, majster, majsterkowicze. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystkie zaworki dotknęły, wszystkie osiem. Po dwa na każdym. Widzicie? Tutaj już jest uszczeleczka ściągnięta. Zaworki, powiem wam, że nie mają dosyć luzu, ale będziemy je rozpinać. Posprawdzamy gniazda zaworowe, posprawdzamy, czy są proste, bo podotykały nam wszystkie, ale to już będzie w następnej części. Więc ja kończę część numer jeden. Zobaczymy, co będzie w części numer dwa, bo tam muszę te tłoki poczyścić, te cylindry poczyścić. Zobaczymy, czy nie ma żadnych pęknięć, jakichś uszkodzeń. No i zobaczymy, jak wyglądają zaworki. Ale to tak jak wspomniałem, żegnam się z wami teraz. Dzięki za oglądanie.
Dzięki za wszystkie łapki w górę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba. No i co? Widzimy się już wkrótce. Strzałka.